We wtorek 14 lutego w sali kameralnej Centrum Kulturalno-Artystycznego sportowcy z 5 klubów z gminy Kozienice odebrali decyzje dotyczące przyznania stypendiów sportowych. Wręczyli je zastępca burmistrza Mirosław Pułkowski oraz przewodniczący Rady Miejskiej Rafał Sucherman.
I Janusz Rydułtowski. I Robercik oczywiście, Robercik Głogowski.
W 2023 roku z takiej formy pomocy finansowej będzie korzystać 50 zawodników i zawodniczek. Są to siatkarze KKS-u, siatkarki Jokera, tenisiści stołowi KTS-u, lekkoatletki Olimpu oraz dwoje strzelców Hammera. Stypendia sportowe mają na celu wspieranie rozwoju osób szczególnie uzdolnionych sportowo.
Sportowe przez cały rok, czyli od stycznia do grudnia. Zapraszam.
Z pomocy finansowej w postaci rocznego lub półrocznego stypendium sportowego mogą korzystać zawodnicy uprawiający dyscyplinę mającą znaczenie dla gminy Kozienice, zamieszkali na jej terenie lub zrzeszeni w klubach i stowarzyszeniach działających na terenie naszej gminy.
Brawa dla tenisistów stołowych prezesa Tomasza Jagiełło, także do pamiątkowego zdjęcia, czy dopiero z drugą grupą, panie prezesie? Zapraszamy, pan zostanie.
Środki finansowe przeznaczone na stypendia sportowe planowane są corocznie w budżecie gminy Kozienice. W tym roku jest to kwota 450 tysięcy złotych. Wysokość stypendium wynosi od 100 do 1500 złotych. Lista stypendystów w ciągu roku może ulec zmianie. Zgodnie z przyjętą w poniedziałek uchwałą Rady Miejskiej, od marca o stypendia sportowe będą mogli wnioskować piłkarze Energii.